Zapamiętajcie te daty.
10.
13
14 grudnia.
Zapraszamy!
Na musical Z choinki się urwałeś!
na musical Z choinki się urwałeś. Zapraszamy! <laughs>
Szukasz materiałów reklamowych dla swojej firmy? Zadzwoń do nas i zamów wszystko, czego potrzebujesz. Ulotki, plakaty, wizytówki, foldery, a także praktyczne gadżety. Dostarczymy je prosto do Ciebie.
Dzień dobry Mielec, hej Mielec. Już w tą niedzielę odbędzie się premiera musicalu Z choinki się urwałeś, a obok mnie główny reżyser Ania Leszkiewicz. Dzień dobry.
Tak jest, dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie.
Wiemy, że każdy musical jest wyjątkowy, ale dlaczego ten?
Każdy jeden faktycznie jest wyjątkowy. Zaczęliśmy w ogóle musicale od 2011 roku, bo ostatnio żeśmy to podliczyły, więc naprawdę to już jest sporo czasu. Tematyka świąteczna, więc otwieramy serduszka i jesteśmy dla Państwa, żeby Wam troszeczkę uprzyjemnić ten czas przedświąteczny, żeby było przyjemnie, radośnie i kolorowo.
A jak emocje przed premierą? Czy wszystko jest już dopięte na ostatni guzik?
Emocje są zawsze ogromne. Czy wszystko jest dopięte na ostatni guzik? Można powiedzieć, że tak. Choć oczywiście zawsze są takie jeszcze drobnostki, o których musimy pamiętać, bo to są takie szczególiki, a my jesteśmy szczególary okropne, więc te szczegóły zajmują dużo czasu, żeby to wszystko dopiąć na ostatni guzik.
Co widzowie mogą się spodziewać?
Widzowie, uśmiechu na pewno, bo to jest tak naprawdę komediowa wersja naszego musicalu, więc będzie uśmiech, będzie kolorowo, będą dwa światy, bo będzie ten ludzki, a wiemy, że ludzie mają troszeczkę za kołnierzem różnych rzeczy. Mówię o tych niegrzecznych ludziach, ale akcja rozgrywa się, jedziemy pociągiem, pociąg się wykoleja i nagle spotykamy się w krainie elfów.
No właśnie, miałam pytać, skąd pomysł na ten scenariusz, na ten musical?
Pomysły, one się biorą w naszych głowach tak naprawdę. Zaczynamy od czystej białej kartki papieru, a z tego względu, że jak wiemy, nasz Dom Kultury idzie do remontu, chciałyśmy zakończyć to jakoś z takim, no, z taką wielką pompą, więc stwierdziłyśmy, no dobrze, no to ten ostatni raz w tym naszym starym Domu Kultury spróbujmy zrobić coś fajnego i wyszło na to, że chyba będzie fajne i jeszcze największe jak do tej pory. <laughs>
A dlaczego największe?
Bo jest piękna scenografia, bardzo mocno rozbudowana, jest 43 artystów, mamy wokalistów, mamy aktorów, mamy tancerzy. Na castingu miałyśmy ponad 100 osób i z tej grupy ludzi musiałyśmy wybrać poszczególne osoby.
Do poszczególnych ról. Także no, działo się.
A obok mnie współreżyser i choreograf musicalu Z choinki się urwałeś? Izabela Serwan.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Czy emocje już sięgają zenitu przed premierą, która już w niedzielę?
Tak, rzeczywiście emocje sięgają zenitu, ale myślę, że ten szczyt szczytów osiągniemy w niedzielę, 7 grudnia, tuż przed 18, kiedy już pierwsze osoby zaczną wchodzić do Domu Kultury, kiedy zobaczymy ludzi, którzy będą chcieli nas zobaczyć, więc myślę, że wtedy będzie kulminacja emocji.
A proszę powiedzieć, ile to jest pracy tych młodych artystów z Mielca?
To jest ogrom zaangażowania, ogrom cierpliwości, ogrom zaufania, tego wszystkiego, czym musieli nas obdarzyć wszyscy ci, którzy biorą udział w tym przedsięwzięciu.
I wasza też.
Próby już teraz odbywają się co najmniej 4 razy w tygodniu, po kilka godzin. To jest wiele pracy, wiele wysiłku, ale wiele też radości, uśmiechu, inspiracji, więc wszystko to do nas wraca.
Ile trwa już ten projekt Z choinki się urwałeś?
Zaczęliśmy od castingu, który się odbył w maju i od tej pory właściwie cały czas dosyć intensywnie pracujemy. Była przerwa wakacyjna, ale nie dla nas, tylko dla artystów, bo my wtedy musiałyśmy cały plan jakby całego przedsięwzięcia opracować, natomiast artyści mieli wolne na wakacjach, ale od maja do grudnia cały czas intensywnie pracujemy.
Rozumiem, że teraz premiera i co dalej?
Premiera, a potem gramy 12 spektakli, ponieważ gramy 6 spektakli dla szkół, a potem jeszcze spektakle wieczorne w niedzielę 13 i 14 grudnia, czyli sobota, niedziela 13-14 grudnia oraz 10 grudnia, środa, gramy spektakle wieczorne, czyli w sumie 12 spektakli, na których wszystkich Państwa możemy zaprosić.
Podsumowując ten musical, ile jest na przykład choreografii?
Ile jest choreografii? Mamy 8 piosenek i właściwie tu mi koleżanka podpowiada, że 9 piosenek, więc w 8 piosenkach tańczy balet, natomiast w 9 piosenkach występują wokaliści i aktorzy. Czyli choreografii jest w sumie 8.
I jak w tak krótkim czasie zrobić taki musical?
W tak krótkim czasie jak zrobić taki musical? Po prostu odrobina szaleństwa, fajni ludzie wokół, dobra energia, dużo chęci i tak.
Rozumiem, że w ten projekt jest zaangażowany cały Dom Kultury.
Jest bardzo dużo osób zaangażowanych w to, bo mamy tutaj osoby, które były odpowiedzialne za stworzenie scenografii, osoby, które opracowywały kostiumy dla naszych aktorów, wokalistów i dla baletu, więc tych osób jest naprawdę mnóstwo.
Więc nie pozostaje nic innego, tylko zaprosić na musical.
Zapraszamy serdecznie. Z choinki się urwałeś?
Zapraszamy.
A obok mnie Julia Kożuszna, która odpowiada w musicalu za muzykę, jest współreżyserem i aktorką. Jak się czujesz?
No, powiem ci, że momentami wymiękam, <laughs> ale jest dobrze. Mamy fantastycznych ludzi wokół, więc cieszę się, że mogę znowu brać udział w takim przedsięwzięciu.
Ale jak to połączyć w ogóle? Jesteś i organizatorem, i aktorką.
Kiedy nie gram na scenie, staram się być z dziewczynami, żeby trochę podpowiedzieć albo zobaczyć, jak aktorzy grają, żeby też im coś podpowiedzieć. Ale kiedy jestem po drugiej stronie i gram, no niestety nie wiem, co się dzieje wokół mnie, bo staram się no, odgrywać swoją postać jak najlepiej to potrafię. A moja postać jest dość ekspresyjna i dość, no, zwraca się na nią uwagę. <laughs> Tak, więc no, nie mogę się wszystkim innym dookoła zajmować, tylko no, akurat na scenie zajmuję się sobą.
Zdradzisz coś więcej o swojej postaci?
Tak, moja postać to jest Joanna. Joanna to jest taka pani, która przyjechała z Ameryka i ona, nie wiemy dlaczego ona mówi w taki sposób, chociaż tak naprawdę ona niezbyt dobrze mówi po angielsku. Ale chce się pokazać, że jest tą nowobogacką panią, która jest bogata i właściwie była w różnych częściach świata i dlatego ona ma ten akcent. <laughs>
Świetnie. <laughs> To słuchaj, wróćmy do muzyki. Teksty są twoje i słyszałam, że jedna piosenka w całości jest twoja.
Tak, tym razem miałam przyjemność pisać teksty piosenek. Jest to dla mnie taki nowy challenge, <laughs> mogę powiedzieć, dlatego że wcześniej nie miałam okazji pisać dla musicalu, tylko akurat dla siebie. I jest to troszeczkę inna forma, która wymaga tego, żeby wytłumaczyć też niektóre rzeczy, które się dzieją w świecie tym naszym musicalowym. Piosenki dużo tłumaczą, więc one też muszą być takim przekazem, dość momentami prostym, ale z serca. I jedna z piosenek rzeczywiście, tutaj było moje takie marzenie, żeby stworzyć jedną piosenkę od podstaw dla musicalu. I przyszłam z pomysłem do Kacpra, naszego tutaj akustyka, ale też aranżera. I przyszłam z pomysłem i mówię: Kacper, mam parę akordów, chyba wiem, jak chcę, żeby ta piosenka brzmiała. Kacper, dlatego że jest dość utalentowany i bardzo szybko podłapał temat. W jeden wieczór stworzyliśmy taką próbną piosenkę, zobaczyliśmy, czy to się łączy w całość i słuchajcie, niesamowite jest to, że bardzo szybko nam poszło <laughs> ze stworzeniem tego akurat kawałka. Jest to duet akurat naszego Wiktora i Blanki. Jest to taka piosenka, która opowiada o tym, że chcą znowu uwierzyć, że wszystko może się zdarzyć, że jeszcze jest nadzieja.
To drodzy czytelnicy, jeśli chcecie usłyszeć piosenkę Julii Kożusznej w <laughs> musicalu zapraszamy.
Tak, tak, chcę uwierzyć. <laughs>
Bilety są w kasie kina, tak?
Oczywiście, zapraszamy na spektakle 10, 13 i 14 grudnia. No nie możecie tego przegapić.
Nie możecie.
Z choinki się urwałeś?
Szukasz materiałów reklamowych dla swojej firmy? Zadzwoń do nas i zamów wszystko, czego potrzebujesz.